Dzisiaj Wam pokażę, co możecie ze sobą zabrać, żeby czuć się bezpiecznie, kiedy robi się zimno, jeżeli nie czujecie się pewni siebie w lesie. Dzisiaj wziąłem dużo, jak na siebie. Czyli wziąłem tak, żeby mi było ciepło, komfortowo i żebym czuł się w miarę bezpiecznie. Pamiętajcie, że mamy dzisiaj 29 września 2024 roku i w tej chwili jestem prawdopodobnie otoczony ogromną ilością grzybiarzy. Dzisiaj chcieliśmy z rodziną pojechać na grzyby w okolice Ławszowej, tam gdzie jest nasza miejscówka. Zobaczcie, co tam się działo.
Ja pierdzielę.
W tej chwili idąc tutaj na moją miejscówkę, stąd dosłownie 40-50 metrów dalej jest droga pożarowa. Tam już jakiś SUV stoi. Także dzisiaj spodziewam się ruchu. Jutro rano też na pewno ktoś tutaj będzie łaził, ale mnie to tam wali.
Bushman Travel Gear. Become the outdoor legend you were meant to be.
Przede wszystkim z jakiegoś powodu człowiek się czuje bezpiecznie, jak ma przy sobie nóż. Jeżeli nie umiesz się nim bić, to gówno nim zrobisz, ale zawsze daje to jakieś taką formę jakby placebo, nie? Ja mam taki specjalny gaz, który zawsze noszę, ale to go zawsze noszę na co dzień, nawet do sklepu jak wychodzę. Nie przeszkadza, jeść nie woła. Pierwsza zasada to idź tam, gdzie się czujesz komfortowo. W moim przypadku jest to bezpośrednio okolica mojej chałupy. Ja jestem jakiś niecały kilometr od domu, ale ja Wam powiem, że jak ja trenowałem takie pierwsze samotne wyjście na mrozie, na takim, nie wiem, minus 7, minus 10, minus 15. Mieszkałem wtedy jeszcze w mieście, ale biwak zawsze był jakieś 100 metrów od samochodu, żebym miał gdzie spieprzać, gdzie się ogrzać. Nie każdy musi od razu zdobywać koło podbiegunowe. Na to przyjdzie czas. Bierzesz ze sobą więcej gratów niż potrzebujesz. Chłopaki z grupy facebookowej Bądź gotowy na godzinę W, czy tam na W, czas na W. Zalinkuję ich w opisie. Sprezentowali mi taką procę, więc jeżeli chcesz się czuć troszeczkę bezpieczniej, też w ramach placebo. Chociaż jak Was odeślę do tego filmiku tutaj, to taka proca czachę koziołka przebija, więc może być z bliska komuś przypieprzył w łeb metalową kulką, mam stalowe kulki ze sobą, to może, nie wiem, w komentarzach pewnie kanapowi komandosi mnie zjedzą, ale słuchajcie, no nie szkodzi mieć, no. Jeżeli ktoś się lepiej dzięki temu poczuje, dużo miejsca to nie zajmuje. Jeżeli masz przy sobie strasznie dużo piardół, to najpierw na glebę kładziesz poncho.
Poncho to jest absolutna podstawa, bo jakby zaczęło z jakiegoś powodu padać, chociaż nie zapowiadają, to żeby się nie pogubić w gratach, a ja sporo rzeczy na pałę wrzucałem, kładziemy na to poncho, bo jak to położycie na ściółce, to się może wszystko pogubić. Nie wziąłem żadnego sprzętu do filtrowania wody, wziąłem ze sobą po prostu 2,5 litra wody. O, właśnie samochód, grzybiarze wyjeżdżają, także dzisiaj nie będziemy sami w lesie. W nocy pewnie tak, ale... Słuchajcie, większość grzybiarzy, wyobraźcie sobie, nie przyjeżdża was tu zabić. Zgwałcić dałby Bóg, ale zabić raczej rzadko. Na początku zawsze człowiek ma tendencję do zabierania dużej ilości gratów. Ja w tym nic złego nie widzę. Jeżeli się ktoś czuje lepiej, bo ma dużo gratów, na wszelki wypadek, jakieś takie na noc, żeby było ciepło, żeby nie zmarznąć. Ja, słuchajcie, bardzo lubię wziąć stanowczo za mało, ale dzisiaj stwierdziłem, że wezmę stanowczo za dużo, żeby wam pokazać, że nie jest to grzech, nie jest to żaden wstyd. Chyba że macie do przejścia bardzo duże ilości kilometrów, wtedy już może to jakoś na was wpływać. Ale większość z nas, powiedzmy sobie szczerze, jak idzie na biwak, to pokonuje co? 2 kilometry z buta? 5? No to już bez przesady. 5 kilometrów to możecie te 20 kilo w plecaku mieć. Krzywda wam się nie stanie. Jak widzicie, wszystkie te pierdółki wyrzucam na poncho, żeby się nie usyfiło, nie pogubiło. Dzisiaj wziąłem więcej niż chyba kiedykolwiek. Nigdy tyle nie brałem na biwak. Na robotę to się brało, ale na biwak nigdy tyle nie brałem. Dobra, tutaj zrobiłem troszeczkę, oczyściłem, bo tutaj trochę szyszek pospadało od ostatniej razy. I pamiętajcie, jak waszym wrogiem są spadające drzewa. Tutaj nie widzę żadnych naruszonych struktur korzeniowych, ale cholera wie, zawsze coś może pieprznąć. Nie widzę też jakichś ogromnych gałęzi. Zobaczcie, to jest taki odruch, o którym często zapominamy. Ale to najlepiej widać przy hamaku, bo jak się położysz bez tarpa i nagle widzisz nad sobą ogromną gałąź, która ci może pieprznąć, to <laughs> wtedy tak. Ale ogólnie rzecz biorąc, starajmy się o tym pamiętać i powinno być wszystko ok. I jeżeli macie obawy, że wam zwierzęta wejdą do namiotu czy coś takiego, mogą teoretycznie. No, koło wsi to bym się bardziej bał psów niż wilków czy łosi. One mają co innego do roboty niż się nami zajmować. Ale żeby spać pod tarpem, ale czuć się jak w namiocie i tak naprawdę być w namiocie, to przed zwierzętami. Pierwsza linia obrony to niech będzie nasz Lodger. Linki do tych wszystkich produktów będą w opisie. Ale założenie tego jest takie, że uczymy się spać pod samym tarpem albo pod poncho. Ja najczęściej sypiam pod poncho, ale dla wielu osób poncho będzie za małe, bo tamtego miejsca naprawdę jest niedużo, a ludzie niektórzy lubią w komforcie leżeć. Lubią też sobie coś ugotować. Dzisiaj też będę gotował, bo normalnie to ja nie gotuję. Ale dzisiaj coś tam sobie porobimy, nie?
Więc teraz musimy podjąć kluczową decyzję, z której strony chcemy mieć okienko. Chcemy mieć widok na tamtę stronę, bo na cholerę na las. I tutaj jak jakieś zwierzęta przyjdą, a ty będziesz w tym zamknięty, to najpierw się zainteresują czym? No zainteresują się namiotem, zaczną się niuchać namiot. Takie założenie. Pamiętajmy, że do lasu nie chodzimy się stresować, ani sobie, ani nikomu innemu niczego udowadniać, bo jeżeli na przykład będzie sytuacja, że poczujecie się niekomfortowo, że usłyszycie jakiś dźwięk, pomyślicie sobie wilk, tygrys, dinozaur, no to to, że na przykład nie zdajecie sobie sprawy, że to jest łoś, że jest to jeleń, że jest to sarna, albo pies, albo kot, lis, wszystko jedno, albo grzybiarz. Jak grzybiarzy nieraz spotykam o 4 rano, jakoś mi się nic nie stało. I jeżeli w wyniku usłyszenia tych dźwięków, które żeście źle albo dobrze zinterpretowali, nie czujecie się fajnie, to idźcie sobie do domu. Słuchajcie, tak czy inaczej, jeżeli waszym celem było wyjście na zewnątrz, to cel żeście osiągnęli, byliście na zewnątrz. Może zdążyliście sobie herbatę ugotować, kawę. To wszystko jedno. Ważne, że byliście. A jeżeli tak się wam ułożyło, że trzeba było uciekać, po co się męczyć całą noc i się zastanawiać, o, a jak to wróci? Zarwiecie noc, zniechęcicie się do tego wszystkiego, bo można sobie spokojnie nockę potem zrobić w chałupie i następnego dnia sobie przyjść i spróbować w innym miejscu. Może jak będzie inna pogoda, inna aura. Mówię, bez ciśnienia. Ciśnieniują się ludzie z kompleksami. A jeżeli wy macie sytuację, że się nie czujecie komfortowo w danym miejscu, to spadajcie stamtąd. Naprawdę uważam, że żaden wstyd. Chyba że macie kanał YouTube'owy i uważacie się za jakiegoś super mega twardziela i na takiego się kreujecie, tak jak autor tego filmu, no to wtedy nie wypada. Chociaż kto śledzi mój kanał, ten wie, że też kilka razy się ewakuowałem. Jak macie samopompę, to jest samopompa 640 Bushmen. Ona ma bardzo fajne R, bo chyba do 2 stopni. Pod spód ja zawsze daję karimatę, to jest ta karimata MFH i nie chodzi tutaj o to, żeby było cieplej, tylko że pokazują różni youtuberzy, że to można kłaść na ziemi i że ona się nie przebije. Przebije się, więc żeby jej nie przebić, to nie jest tani sprzęt.
Położyć na kawałku karimaty, to się mieści do plecaka ta karimata, to też się świetnie składa, nie ma co ryzykować. Jak rano wstajesz i wychodzisz ze śpiwora, czy z namiotu, czy z czegokolwiek tam, w czym śpisz, jest ci zimno, to koc Bushmen Thermo. Drugie, w tą pogodę to sam koc wystarczy, ale nie będziesz miał super ciepło, bo dzisiaj poniżej 5 stopni przy gruncie może spaść temperatura, więc on u mnie będzie dodatkową podusią. Ale rano jak sobie wyjdę, będę chciał sobie coś upiechcić, to po prostu się opierniczę tym kocem. On jest też wodoszczelny, więc jako peleryna też działa. Ja się bez koca nie ruszam. Serdecznie go polecam. Jako awaryjne do spania to mówię, przy -2 razy tym spałem i było bardzo źle. Ale dałem radę. No. Tu mam bluzę Alfer One z Pepco. Film tutaj o tym, to jakby mi było zimno. Termobielizna MFH, bardzo ją lubię. To jest takie coś, co udaje amerykańską termobieliznę amerykańskiej armii. Mi się świetnie sprawdza, dużo lepiej niż te iguany, co mam i te inne matrasy. W końcu temperatury powinny spaść na tyle, żeby było sens testować to. Ja po tym spałem raz. To Bushman robi na zamówienie. To jest Camp Quilt, czyli to jest śpiwór. Nie śpiwór, tylko taka kołdra z gęsiego puchu. Niech sobie poddycha. Trzeba ją trochę rozprężyć przed wieczorem. I to używamy zamiast śpiwora. To się różni od śpiwora tym, że po prostu od dołu nie macie wypełnienia, bo nic nie macie od dołu. Założenie jest takie, że śpiwór i tak od dołu nie potrzebujecie, nie potrzebuje wypełnienia, nie potrzebujesz mieć od dołu śpiwora, bo i tak go gnieciesz i on nie łapie powietrza, że to jest strata masy i tyle. Z mądrzejszym kłócić się nie będę. I zobaczcie, jakie tutaj mamy sporo miejsca, bo tak, tam są giry, tu jest łeb, to wszystko ma 1,90 m. Tu mamy miejsca na szpej od groma. Nigdy nie miałem tyle na kempingu w życiu. Tam, gdzie słyszę grzybiarzy, podejrzewam, że są na rowerach, no bo tutaj dopiero na północ stąd są grzyby i to tak sporo, z 5-6 kilometrów. Dwójka nawet idzie. Straszne rzeczy. Jakby zaczęło padać czy coś, to tutaj mamy jednak, jesteśmy zabezpieczeni, mamy tak zwaną wannę, więc nawet jakby nas podmywało, to jesteśmy bezpieczni. Bo jak jesteśmy pod samym tarpem, no to lepiej go okopać. Jak jesteś nieokopany, to no będziesz miał kłopot, bo ci może po prostu z tarpa pod odpowiednim kątem może ci ściekać do środka. Tutaj tego problemu nie ma, bo mówię, masz wanienkę i jest git. Kuchenkę alkoholową wstawiam do garnka, bo wtedy po pierwsze jest mniej widoczny płomień, po drugie bardzo fajna sprawa jest, że go nie zawiewa wiatr.
A po trzecie mamy palenisko zamknięte i się mogą od nas odpieprzyć wszyscy. Jest taki mit, że kuchenki spirytusowe, że jak jest zimno tam poniżej zera, że one nie działają. Słuchajcie, jak wam się chce, to możecie przeszukać mój kanał, tam gdzieś jest jakiś film, gdzie na dużym minusie gotuję i jest spoko. Tylko że trzeba dać jej czas, żeby się rozgrzało. Ja czasami robię tak, jak jest zimno, że najpierw pod kuchenkę, zanim ją rozpalę, to podpalam pod nią trochę kory brzozowej, żeby po prostu rozgrzać paliwo. I wtedy to pyka. Zawsze mieć przy sobie woreczek na śmieci. Jak gotujecie, to macie gotowy śmietniczek. Obieracie na przykład cebulę, to jest gdzie te obierki wrzucać, żeby syfu po sobie nie zostawiać, zwierzętom nie dawać złudnej nadziei, że tutaj coś dobrego jest. Taka skromna kolacja. Fajnie się przypaliło. Cebulka puściła. Do tego trochę były. A jeszcze żarcie mam. Ale na pierwszy głód, na słono. Malina. Jednak to, jak się zje jak biały człowiek, to jest inna rozmowa. To ja żrę, nie przeszkadzam. Jak już człowiek zeżarł, to wypada taką patelnię umyć. Ja wam powiem, jak ja to robię, no ale po prostu nalewam wody. A troszkę więcej. 150-200 ml. I niech się zagotuje. Łychę też w tym mogę potrzymać sobie. No, jak to zaczyna gotować się powolutku, to zaczynamy sobie tutaj tym pięknie wycierać. Niech się jeszcze zagotuje. I naczynie jest gotowe na kolejne przygody. Przebrałem się w piżamkę, co mi się nigdy nie zdarza w terenie, bo ja zawsze w terenie śpię dokładnie tak, jak łażę. Jest, słuchajcie, godzina 19:08. I jako że nie używam smartfona, więc nie będę za bardzo miał co robić, więc puszczę se radio i powolutku chyba będę szedł spać. Pewnie wstanę o 4:00. Nie wiem, czy będzie widać cokolwiek. Takie fajne widoczki.
Ja lubię być w namiocie, więc ten Lodger daje mi to poczucie namiotu, bo jest to w końcu namiot z tym tarpem, to tworzy taki namiot. Ale w przeciwieństwie do tych norek czy do Light Fightera, to tutaj się czuję właśnie bardziej jak na takim biwaku. Bardziej człowiek jest taki wyluzowany, nic się nie spieszy. Mówię, ugotowałem sobie żarcie, jeszcze sobie jakąś tam herbatkę ugotuję. Inaczej jest, jest inaczej. Temperatura do ilu spadła, to nie wiem, ale jest niezbyt ciepło. I wam powiem tak, na chwilę obecną, jeżeli chodzi od dołu, no to ta sama pompa bushmanowska sobie świetnie radzi. Bardzo dobrze sobie radzi na chwilę obecną ten kilt, czyli to koco, kołderko, coś tam puchowe. Bardzo dobrze sobie radzi. 5 stopni nie ma, jest na pewno więcej. 6-7 jest. Tak na moje oko. Mamy godzinę 21:26. Słuchajcie, bardzo fajnie mi się sprawdza to radyjko. Słucham sobie radyjka. Mam lampkę. To też może też działać jako latarka. Ale przede wszystkim ma taką lampkę śmieszną. I bardzo sympatycznie to działa. Więc nie nudzi mi się. Zobaczcie, w tej chwili gotuję sobie herbatkę. Jest noc, zupełnie ciemno. I to jest sposób na robienie tego, jak wstawimy spirytusową czy tam alkoholową kuchenkę do garnka, to tego praktycznie nie widać. Prawie zero światła. Jak zdejmę czajnik, to oczywiście co innego, nie? Ale zobaczcie, cyk. No dzień dobry wam. 6:47, wstałem jakieś 10-15 minut temu. Spało się bardzo dobrze. Naprawdę się dobrze spało. I nie było mi zimno, no ale przez to, że jestem dobrze ubrany, teraz jest koło 3 stopni. A także to sobie świetnie poradziło. Nie zmarzłem nic. Było mi fajnie ciepło. Teraz czas na kawiana, śniadanko. A was zapraszam na wschód słońca.
Kiełba z bułą. Musi być kiełba z bułą. Bez tego to nie ruszamy. Krzesełko, Wiktor, dzięki. Wspaniała sprawa. Wkładka namiotowa, czy tam Cortent. To jest coś, co naprawdę, jeżeli się obawiasz spania samemu w lesie, że coś tam ci wejdzie, robactwo, woda czy coś. Super sprawa. Ale przede wszystkim zobaczcie, ile ja tam mam gratów w środku. I mi się nic nie pałęta po obozowisku. Więc to jest wspaniałe rozwiązanie, jeżeli chcecie trzymać, nie chcecie pogubić swoich gratów. Bo rozkładanie poncza czy podłogi wymaga jednak dyscypliny, żeby gratów nie pogubić. No a po drugie, no wygodnie się śpi, no, nie podwieje was, nie podmyje was. Tarp 3x2 bardzo dobrze mi się sprawdza, bo 3x3 jest cięższy, jest więcej pieprzenia się z rozkładaniem go, wiadomo, i ze składaniem. A jedyna różnica to jest tak, że nad tym wejściem miałbym dodatkowy metr daszka, co jak obozuję sam nie jest mi potrzebne. Po drugie, ogólnie jak jesteś sam, to ja używam poncho jako schronienia taktycznego, ale pod poncho to tam nic nie zdziałasz. Poncho to jest tylko po to, żeby się przespać albo przeczekać deszcz. Jeżeli chcesz obozować, to dla jednej osoby 2 na 3 spoko. Uważam, że jest to bardzo fajne rozwiązanie. Szczególnie, że mam takie coś też z firmy MFH, tylko mi się niestety podarło. Jest dużo lżejsza, ale nie ma tej warstwy termo, a różnica była bardzo odczuwalna. Jak się zamknie muskitierę, plus jest ta warstwa termo nad tobą i wychodzi się rano ze schronienia, to różnica, jeżeli chodzi o temperaturę, jest bardzo zauważalna, więc to jest super sprawa. Linki do tych wszystkich produktów bushmanowskich to oczywiście będą tutaj w filmie. Karimata MFH jak zwykle świetnie daje radę. Bushman 640, ta sama pompa. Powiem Wam, że nic nie ciągnęło, absolutnie było mi cały czas ciepło. Od góry też mi było ciepło dzięki temu quiltowi. Jeżeli dopiero zaczynasz obozowanie, szczególnie takie w warunkach nieletnich, to taki tarpik termo powinien Cię troszeczkę uspokoić. Po drugie, to jest bardzo wzmacniany tarp, ma bardzo dużo punktów montażowych i powinieneś być z niego bardzo zadowolony. Mimo to, że rzeczywiście on będzie Troszkę cięższy od konkurencyjnych tarpów, ale to właśnie przez to, że jest solidniejszy, ma więcej, jest solidnie wykonany, jest dużo bardziej powzmacniany. Tutaj po całej długości widzicie, nie tylko tutaj po całej krawędzi jest wzmacniany. No ale jest grubszy też. Można z niego hamak zrobić, on człowieka bez problemu uniesie. A na tarpa przez tydzień Bushmen daje dla naszych widzów 20% zniżki. To już jest coś. Także jakbyście chcieli sobie spróbować takiego obozowania nieletniego i mieć możliwość rozpalenia sobie ogniska i żeby tarp działał też jako ekran termiczny, to to jest najlepszy wybór dla Was. Więc za niewielkie pieniądze możecie się doposażyć w bardzo fajny sposób.
Więc w kocu Bushmen Thermo da się spać w tych temperaturach, spałem, jest dużo mniej komfortowo, ale da się. Koc Bushmen Thermo jest sprawą typowo survivalową, awaryjną, ewentualnie jak sobie ćwiczycie takie sytuacje. Super sprawa, ale jeżeli go porównać do tego quilta, pod którym dzisiaj spałem od Bushmana, to jest niebo a ziemia. Druga sprawa, która mi się świetnie sprawdziła, to jest to radyjko awaryjne, bo ma to latarkę, ma to takie światło do czytania, które mi za każdym razem, kiedy czegoś potrzebowałem, to mi pięknie rozświetlało obóz.
Świetnie mi się sprawdził Lodger, bo cały czas czułem, że jestem w namiocie, że gratów nie pogubię, a byłem pod tarpem, więc kondensacja zero. Tarp 2x3 spokojnie wystarcza, jest dużo mniej pieprzenia się niż w tym 3x3. Znaczy dużo, no bez przesady, to nie jest tak, że jak weźmiesz tarpa 3x3, to nagle będziesz miał dużo trudniej, ale 2x3 dla jednej osoby według mnie w 100% wystarcza. Nocka bardzo udana, poranek udany. Tyle.